Dlaczego emocjonalne trigger'y rujnują Twoje relacje i jak możesz to zmienić? Witajcie. Dziś zajmiemy się tematem, który z pewnością dotyka wielu z nas. Tematem wyzwalaczy emocjonalnych, czyli tak zwanych triggerów. Chociaż czasem słowo to może być nadużywane, w psychologii odnosi się do bardzo ważnego zjawiska, które zasługuje na naszą uwagę, zrozumienie i współczucie. Czym tak naprawdę jest trigger, czyli wyzwalacz? W najprostszym ujęciu bycie triggerowanym to sytuacja, w której reagujemy silnymi emocjami, np. lękiem, gniewem lub rozpaczą na coś, co dla innych może wydawać się neutralne czy wręcz błahe. Na przykład w jednej chwili czujemy się spokojnie, a za moment spada na nas nagły atak strachu lub smutku. Jeszcze przed chwilą nasza przyszłość wydawała się nam pełna nadziei, ale za chwilę widzimy tylko ruinę i katastrofę. Wielu z nas, którzy przeżywają takie epizody, chciałoby mieć większą kontrolę nad swoimi emocjami i zachować równowagę. Jednak często czujemy się bezsilni. Wiemy, że reagowanie strachem lub oburzeniem może być przydatne, gdy sytuacja tego wymaga, ale większość z nas odczuwa swoje triggery jako coś wyczerpującego i destrukcyjnego, ponieważ ich intensywność nie zawsze ma uzasadnienie w teraźniejszości. Dlatego tak ważne jest, aby zrozumieć, jak działa ten mechanizm. A jak działają owe wyzwalacze? Nasz umysł odbiera zewnętrzny lub wewnętrzny bodziec, którym jest napotkana sytuacja, która przypomina mu o czymś bardzo trudnym z przeszłości. Można powiedzieć, że nasze triggery są jak przewodnicy po naszych doświadczeniach. Wskazują na to, czego kiedyś bardzo się baliśmy. Element wyzwalający jest jak kawałek układanki, który dokładnie pasuje do podobnego elementu z dawnych wydarzeń. W ten sposób, chociaż reakcja następuje tu i teraz, to w rzeczywistości wywołana jest przez coś, co zdruzgotało nas kiedyś w przeszłości. Jak rozumieć swoje wyzwalacze? Nawet jeśli nie pamiętamy wielu szczegółów z przeszłości, możemy wyciągnąć pewne wnioski, analizując nasze reakcje.
Na przykład jeśli często odczuwamy strach przed wykluczeniem lub wyśmianiem, to być może takie doświadczenie miało miejsce dawno temu. Albo jeśli boimy się, że ktoś zdominuje nas i nie uszanuje naszego nie, to zapewne odzywa się echo czegoś, co kiedyś nas przeraziło. Czasem te zdarzenia nie są identyczne, mogą występować pewne przesunięcia w czasie, ale związek między wyzwalaczem, czyli triggerem, a traumatycznym wspomnieniem pozostaje silny. Na przykład wyzwalacze w mediach społecznościowych. Wyobraź sobie osobę, która czuje rozpacz i nienawiść do siebie po zobaczeniu atrakcyjnych, popularnych zdjęć ludzi na Instagramie. Natychmiast zaczyna myśleć o własnych niedoskonałościach, odczuwa swoją bezwartościowość i zaczyna przypominać sobie wszystkie powody, dla których miała być kiedyś niekochana. Tutaj wyzwalacz nie jest zupełnie niczym, można powiedzieć, bo media społecznościowe rzeczywiście mogą sprawiać, że czujemy się gorsi, ale kluczową kwestią jest skala tej reakcji. Gdy sięgniemy w przeszłość, odkrywamy, że współczesne wydarzenie skrywa sedno dawnej traumy, która nie została zrozumiana i przetworzona. Idąc dalej, przypuśćmy, że ta osoba miała matkę, która faworyzowała jej młodsze rodzeństwo, a ona sama była ignorowana z powodu swojego wyglądu. W takich okolicznościach, widząc teraz kogoś idealnego na Instagramie, może poczuć się dokładnie tak samo. Odtrącona i niewidoczna jak wtedy. Jako ludzie jesteśmy bardzo wyczuleni na najmniejsze sygnały zagrożeń z przeszłości i często przypisujemy im zbyt dużą wagę. Gdzie leży ten tragizm triggerów? Problem z nimi polega na tym, że często nie rozpoznajemy różnic między dawnymi traumami a obecną sytuacją. Nie zauważamy, że teraźniejszość jest stosunkowo bezpieczna, a przeszłe zdarzenia są już za nami. Co więcej, zapominamy, że nie jesteśmy już dziećmi. Jako dorośli mamy znacznie więcej możliwości reagowania na trudne sytuacje, więcej kreatywności, siły i spokoju niż 4- czy 10-latki, którymi kiedyś byliśmy. Gdyby rzeczy miały się powtórzyć, mamy wiele więcej narzędzi, które chronią nas przed dawnymi krzywdami.
Bycie triggerowanym oznacza utratę zdolności do rozróżniania. W momencie poruszenia tego striggerowania tracimy możliwość odróżniania między drobnymi problemami a wielkimi katastrofami. Nie potrafimy rozpoznać, że sytuacja nie jest tak tragiczna, że nikt nas nie wyśmiewa, że nikt nie mówi, że jesteśmy winni czy bezwartościowi. Nie dostrzegamy różnicy między chwilowym zmęczeniem a byciem nieakceptowanym, czy między drobną wpadką a czymś, co miałoby nas doprowadzić do więzienia. Nasza historia bowiem nauczyła nas, że musimy być gotowi na najgorsze, więc zaczynamy wyczuwać zagrożenia wszędzie, zwłaszcza kiedy czujemy się przygnębieni lub zmęczeni. I choć wydawałoby się, że chcielibyśmy uniknąć tego rodzaju sytuacji, często je powielamy, bo paradoksalnie czujemy się z nimi znajomo. Dlatego możemy mimowolnie szukać ludzi, którzy nas ranią lub pakować się w historie potwierdzające te schematy. Kiedy nasz nastrój się pogarsza, wchodzimy na stronę internetową, która nas triggeruje lub kontaktujemy się z osobami, które wiemy, że wywołają w nas to znajome uczucie dyskomfortu czy niepokoju. Najlepszym leczeniem na triggery to miłość i akceptacja. Możemy pomóc sobie i innym, jeśli zaczniemy traktować wyzwalanie się, to triggerowanie jako proces, w którym pomagamy sobie dostrzegać różnice między strachem a spokojem, między przerażeniem a bezpieczeństwem. Jak tego dokonywać? Przez pracę wstecz od tego, co wyzwala nas dziś, do wydarzeń, które te wyzwalacze stworzyły. Zamiast martwić się o przyszłość, możemy zadać sobie jedno kluczowe pytanie. Co mój lęk o to, co się stanie, mówi o tym, co już się wydarzyło? Przyjrzenie się przeszłości pomaga nam spojrzeć na teraźniejszość z większym spokojem i pewnością siebie, której być może brakowało nam w dzieciństwie. Do czego prowadzi dojrzałość? Dojrzałość to umiejętność zrozumienia, co nas triggeruje i dlaczego, oraz gotowość do powstrzymywania naszych pierwszych reakcji, by cierpliwie przyglądać się naszej przeszłości, z której te reakcje wynikają.
Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.